Bardzo gorąco zapraszam tutaj na dół wszystkich uczestników siódmych Mistrzostw Polski Liturgicznej Służby Ołtarza Puchar KSE. Stajemy w kółeczko, proszę Państwa. Drodzy młodzi ludzie, drodzy młodzi ludzie walczący, tak można o Was powiedzieć. W kółeczko stajemy tak, na ile pozwalają gabaryty tej sali, abyśmy wszystkie rogi, wszystkie linie boczne tego boiska zagospodarowali. Zapraszam na dół, za chwileczkę oficjalne zakończenie tegorocznych rozgrywek. Stajemy elegancko w kółeczku. Kochani młodzi ludzie, na pewno będzie okazja na to, żeby wziąć autograf, uścisnąć rękę i porozmawiać z orłami Górskiego, ale proszę Was, oni na pewno na Was poczekają. Nie róbmy tego teraz. Będzie okazja, aby z nimi rozmawiać, aby wziąć sobie autograf po ceremonii wręczenia pucharów. Dobrze? Teraz wręczamy puchar.
Poproszę kogoś z Łęcznej, opiekuna zespołu z Łęcznej. Bardzo prosimy tutaj do stolika. Jeśli jest ktoś z Łęcznej, opiekun, to bardzo bym prosił tutaj podejść.
Proszę Państwa, raz jeszcze bardzo gorąco proszę. W takim dużym kole się ustawmy. Środek zostawmy pusty, dobrze? To będzie takie miejsce na naszą dekorację, na to, abyśmy przyjęli gratulacje od organizatorów tegorocznego turnieju, tegorocznych mistrzostw LSO. Więc gorąco proszę, aby autografy później zbierać teraz drużynami. Stajemy po okręgu tej sali. Po okręgu. Już się tutaj troszeczkę ładnie przejaśnia. Po okręgu stajemy elegancko. Bardzo serdecznie wszystkim tym, którzy wzięli udział w tegorocznych zmaganiach piłkarskich. Bardzo gorąco Wam dziękuję, bardzo gorąco Wam gratuluję i mamy nadzieję, że Częstochowa Będzie miała jeszcze okazję gościć młodych piłkarzy, którzy w tak fantastyczny sposób spisują się na boisku. Proszę Państwa, gratuluję Wam. Za chwileczkę oddam mikrofon panu Pawłowi, który ogłosi zwycięzców tegorocznych rozgrywek.
Drodzy Państwo, mam zaszczyt przeczytać uczestników dzisiejszych zawodów. Bardzo proszę zawodników drużyny Orła Górskiego o wręczanie nagród. Poprosimy najpierw zawodników, którzy otrzymają nagrody pocieszenia, czyli z miejsc od 4 do 36. Poprosimy opiekuna i kapitana drużyny parafii Matki Bożej Fatimskiej w Białymstoku. Brawa! Poprosimy opiekuna i kapitana parafii Świętego Piotra i Pawła w Zabudowie. Poprosimy przedstawicieli parafii Najświętszej Maryi Panny z Guadalupe w Białymstoku. Poprosimy zawodników parafii Najświętszej Rodziny w Małych Kozach. Poprosimy zawodników parafii Świętego Jacka w Borze Zapisku. Poprosimy zawodników parafii Świętego Walentego w Konopiskach w kategorii szkoły podstawowej i w kategorii gimnazjalnej. Poprosimy zawodników parafii Świętego Szymona i Judy Tadeusza w Żarkach. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętego Jana W Częstochowie. Poprosimy przedstawicieli parafii Stygmatów Świętego Franciszka z Asyżu w Ostrowach nad Okrzem. Poprosimy przedstawicieli parafii Przemienienia Pańskiego w Nowym Dworze Gdańskim. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętej Trójcy w Elblągu we wszystkich kategoriach wiekowych. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętej Rodziny w Elblągu. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętego Mateusza w Nowym Stawie. Poprosimy przedstawicieli parafii Przemienienia Pańskiego w Iławie. Poprosimy przedstawicieli parafii Konnica. Poprosimy przedstawicieli parafii Bożego Ciała w Suwałkach. Poprosimy przedstawicieli parafii Klusy. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętego Maksymiliana w Gdańsku Suchanino. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętego Krzyża w Rumi. Poprosimy przedstawicieli parafii Świętego Jana Apostoła w Mogilnie. Zapraszamy przedstawicieli parafii Świętego Stanisława Biskupa w Koźminie Wielkopolskim. Kategoria szkoła podstawowa i Kategoria ponadgimnazjalna. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Michała w Pogorzelu. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Bartłomieja w Bieruniu Starym. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Augustyna w Lipinach Śląskich. Poproszę przedstawicieli parafii Świętego Michała Archanioła w Świdwinie. Poproszę przedstawicieli Koszalińskiego Katedralnego Klubu Sportowego im. Latek. Zapraszam przedstawicieli parafii Opatrzności Bożej w Krakowie Swoszowicach. Poproszę przedstawicieli parafii Świętej Jadwigi Królowej w Krakowie Krowodrzy. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Bartłomieja w Krakowie Mogile. Zapraszam przedstawicieli parafii Wszystkich Świętych w Zakliczynie. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Niegowici.
To nie jest to. Ja z nim nie rozmawiałem.
Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Tadeusza Apostoła w Legnicy. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Mikołaja w Bolesławcu. Poproszę przedstawicieli parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Sulikowie. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętej Barbary w Łęcznej.
Poproszę przedstawicieli parafii Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Kaniach. Poproszę przedstawicieli parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kozłowie Biskupim. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Marcina Biskupa w Wysokienicach. Poproszę przedstawicieli parafii Świętej Trójcy w Piątku. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Ducha w Łowiczu. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Benedykta i Świętej Anny w Srocku. Poproszę przedstawicieli parafii Świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Pabianicach. Zapraszam przedstawicieli parafii Podwyższenia Świętego Krzyża w Widawie. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Michała Archanioła w Łasku. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Stanisława Kostki w Łodzi. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Floriana w Wysokiej. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Marczesławicach. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kątach Opolskich. Zapraszam przedstawicieli parafii Matki Bożej Fatimskiej w Chojnicach. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Konarzyny. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Jakuba Apostoła w Koniecku.
No ja patrzę, jak puchary będą wręczać.
Zapraszam przedstawicieli parafii Daniszewo. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Michała Archanioła i Matki Bożej Wspomożenia Wiernych w Rogalinku. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Marcina i Świętego Stanisława Biskupa w Krakoniewicach. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętej Faustyny w Lewiskach. Poproszę przedstawicieli parafii Świętego Józefa w Łańcucie Podzwierzyniec. Poproszę przedstawicieli parafii Zwiastowania Pańskiego w Izdebkach. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Mikołaja Biskupa w Domaradzu. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Przemienienia Pańskiego w Brzozowie. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Marcina w Błażowej. Zapraszam przedstawicieli parafii Zwiastowania Pańskiego w Leżajsku.
Poproszę przedstawicieli parafii Świętego Andrzeja Boboli w Małęczynie. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Bartłomieja w Opocznie. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Matki Bożej Królowej Świata w Radomiu. Zapraszam przedstawicieli parafii Błaszkowa. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Matki Bożej Różańcowej w Rzeszowie. Zapraszam przedstawicieli parafii Błogosławionej Karoliny w Rzeszowie. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Jaślanach. Poproszę o podejście przedstawicieli parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Opatowie z grupy ponadgimnazjalnej. Zapraszam przedstawicieli parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Sworach. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Świętej Anny w Tucznej. Zapraszam przedstawicieli parafii Nawrócenia Świętego Pawła Apostoła w Skórcu. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Najświętszego Zbawiciela w Przegini. Zapraszam przedstawicieli parafii Najświętszej Marii Panny Różańcowej w Sosnowcu. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Matki Bożej Królowej Świata w Osieku. Zapraszam przedstawicieli parafii Najświętszego Zbawiciela w Szczecinie. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Matki Bożej Bolesnej w Nieżynie. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Antoniego w Szczecinie. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Stanisława, biskupa męczennika w Pustkowie Osiedlu. Poproszę przedstawicieli parafii Świętej Małgorzaty w Nowym Sączu. Zapraszam przedstawicieli parafii Miłosierdzia Bożego w Tarnowie. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Stróże. Zapraszam przedstawicieli parafii Świętego Marcina w Drożawach. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Pana Jezusa Miłosiernego w Brodnicy. Zapraszam przedstawicieli parafii Najświętszej Maryi Panny, Matki Miłosierdzia w Warszawie. Proszę o podejście przedstawicieli parafii Świętego Mikołaja Biskupa w Jeszkach. Zapraszam przedstawicieli parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Gromadzie. Poproszę przedstawicieli parafii Świętego Mikołaja w Hrubieszowie. Zapraszam przedstawicieli parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Koryszowie Polskim.